Mamy rozwiązać typową nierówność kwadratową ze współczynnikami ABC trójmianu kwadratowego odpowiednio równymi 2, minus 7 oraz 5. Przypomnę, że takie typowe, uporządkowane, jak tutaj nierówności kwadratowe, rozwiązujemy w następujący sposób. Po pierwsze wyznaczamy miejsca zerowe trójmianu kwadratowego z lewej strony, oczywiście o ile delta nie jest ujemna, czyli o ile te miejsca zerowe są. Jak już to zrobimy, to wykorzystując te ewentualne miejsca zerowe, szkicujemy parabolę, która jest wykresem trójmianu kwadratowego. No i na koniec, w ostatnim kroku z rysunku odczytujemy zbiór rozwiązań. Rozpoczynamy od wyznaczenia wyróżnika delta. Wiadomo, b do kwadratu minus 4 razy a razy c. To nam daje 49 minus 40, zatem delta jest liczbą dodatnią, na dodatek liczbą kwadratową. To oznacza, że pierwiastek z tej delty to po prostu trójka. Oczywiście taka dodatnia delta oznacza przede wszystkim, że mamy dwa miejsca zerowe. To obliczmy te dwa miejsca zerowe z wiadomych wzorów. X1 to będzie minus b minus pierwiastek z delty dzielone przez 2a. Tutaj uwaga na zmianę znaku przy siódemce i na mianownik 2 razy 2 to będzie 4. Tutaj nie przegapmy tej dwójki. To nam daje po prostu 1. X2 tym się różni od x1, że mamy inny znak przed pierwiastkiem z delty, co daje 10 czwartych, czyli 2,5. I teraz tak, celowo nie przytoczyłem pisemnie wzorów na deltę, na x1 i x2, ale przytoczę inne wzory. Przy takich obliczeniach bardzo często się mylimy, to normalne, więc wypadałoby jakoś sprawdzić, czy te wyniki są dobre, zwłaszcza wtedy, kiedy mamy do czynienia z ułamkami. Te dwa wzory, które co prawda wykraczają nieco poza podstawę programową, są bardzo proste. To są wzory Vieta, no i szybko sprawdźmy. Jeśli dodamy do siebie te dwa miejsca zerowe, to w wyniku powinno być minus b dzielone przez a. To minus b dzielone przez a to będzie minus minus 7, czyli 7, dzielone przez 2. 7 dzielone przez 2 to 3,5. Tymczasem jak dodamy do siebie jedynkę i 2,5, no to się zgadza, dostaniemy 3,5. Sprawdźmy jeszcze iloczyn. Jak pomnożymy jedynkę przez 5 drugich przez 2,5, to dostaniemy 2,5. Tymczasem ze wzoru Vieta widzimy, że ten iloczyn to będzie c dzielone przez a, czyli 5 drugich. Wszystko się zgadza.
Przystępujemy do drugiego etapu, czyli do szkicowania paraboli, wykresu trójmianu z lewej strony nierówności. Przede wszystkim nanosimy na oś x-ów miejsca zerowe, to w tych punktach parabola przetnie oś x-ów. Teraz spójrzmy na współczynnik a, ten przy x do kwadratu. Ten współczynnik jest dodatni, to przecież dwójka, zatem ramiona paraboli są skierowane ku górze. Mamy taką uśmiechniętą parabolkę. Ostatni etap to odczytanie zbioru rozwiązań nierówności z tego rysunku. Najpierw nanieśmy znaki. Tutaj na lewo od jedynki wartości funkcji są dodatnie. W samej jedynce wartość jest zerowa. Pomiędzy miejscami zerowymi mamy wartości ujemne. Tutaj znowu mamy wartość zerową. Po przekroczeniu 2,5 wartości z powrotem staną się dodatnie. Spójrzmy teraz na zwrot naszej nierówności. Jest to nierówność słaba i szukamy takich xów, dla których wartości trójmianu są większe lub równe 0. Mówiąc inaczej, odwołując się do rysunku, szukamy takich xów, dla których odpowiednie punkty z wykresu, z paraboli, znajdują się albo na osi xów, albo nad tą osią. Zatem mamy dwa przedziały, które oczywiście są domknięte w miejscach zerowych. W odpowiedzi podajemy sumę tych dwóch przedziałów.